Także kilka minut, kilka minut przeczekamy i zobaczymy. Bo zanęta działa. O, widzisz. Elegancko. Jeszcze ewentualnie miałbym prośbę do was taką, e, jakbyście mogli sprawdzić moją zanętę w dwa szczyty i w chmurze, na ciepłej i na zimnej wodzie. Dwa szczyty i chmura. Łowiąc na karpiówki, na owoc, na, na kulki, przepraszam, i na, karp, na gruntach na owoce, nie? A tu jest szansa, że, że się pojawi. Jest szansa, że się pojawi, tylko trzeba wyczekać i nie spalić. O, pomarańczka ucieka. siedemnasta dwie. Patrzmy. Lustro. Ciągniemy, czy go nie ciągniemy? On może mieć chyba około czterdzieści kilo. Tak mi się wydaje. Albo nawet delikatnie po, powyżej. Mo, nie, może mieć. Może mieć, może mieć. Może się mylę, a może nie. Mówisz? No, tak delikatnie się trzyma tu cały czas. No taki właśnie na granicy może być, nie? Że albo trzydzieści dziewięć z groszem, albo przekroczy te czterdzieści kilo. Zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Na pomarańczki. Ale taki dziki w wodzie. I się opiera dosyć tutaj, no. <laughs> Ale moja zanęta odpaliła? Proszę bardzo. Proszę bardzo. czterdzieści trzy sto dwadzieścia pięć. Drugi dzisiaj czterdzieści trzy plus. Oje. Pięknie. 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 Eee, do wody. Do wody. I tak będziemy do przodu. Drugi tyle co najmniej. Do siaty.
Ja tylko za te postawię marker. Dzięki! Ale moja zanęta to, to jest kocur. Nie chcę wyciągać. Moja zanęta to jest kocur. Wyczekane to było. Ktoś jeszcze by ewentualnie branie chyba było siedemnasta dwie, tak? Ale e, jeszcze chciałbym to mieć pewność stuprocentową. Teraz możemy sobie te zestawy wyciągnąć z wody. Ewentualnie na mura możemy poczekać jeszcze. I tak wszystko do wody poleci. Dzięki, Misiek. No rewelacja, rewelacja. Ta zanęta po prostu jest rewelacja w słońce na ciepłą pogodę. No bez dwóch zdań. Dzięki. Rewelacja. Rewelacja. To już chyba nie ma, nie ma, nie ma przypadku. Nie ma przypadku już chyba. Takie ja chyba odnoszę wrażenie. Piękny. Naprawdę piękny. O byle gdzie to odłóż. To już nie ma przypadku chyba z tą zanętą. O! Tylko jeszcze właśnie wyczaić, jak ona działa w chmurę, w dwa szczyty i właśnie w ciepłej i zimnej wodzie. Na karpiówkach i na gruncie. Pięknie. siedemnasta dwie. Jak nic się sprawdza ta zanęta. Warto było poświęcić na live chyba około czterdzieści minut, nie? Gdzie ten marker jest? siedemnasta dwie, a temperatura wody zaraz będzie tutaj nam podana. dwadzieścia osiemnaście. Wody, przepraszam, powietrza, a wody osiemnaście. O, w ten sposób. Tu wszystko ma znaczenie, nawet ciśnienie. Także siedemnasta dwie, słoneczko, branie, temperatura e, powietrza dwadzieścia stopni, wody osiemnaście i druga dzisiaj czterdziestka trójka. Na owoce palmy januari, czyli na pomarańczki. Miałem nosa, żeby ją e, zostawić. No i jednak miał te ponad czterdzieści kilo i to znacznie, bo czterdzieści trzy sto dwadzieścia pięć. Kapitalny lustrzeń i kapitalnie ta zanętka moja działa. Także coś pięknego, piękne.